Witam, z tej strony Jaku, zapraszam was na kolejny odcinek serii Shadow of the Tomb Raider. W poprzednim odcinku żeśmy wyruszyli, znaczy zaczęliśmy zadanie poboczne polegające na zbieraniu artefaktów dla przyszłego króla, żeby go uhonorować. No i skończyliśmy na tym, że żeśmy zebrali sobie tutaj drugi artefakt z tej skrzyneczki i pozostanie nam jeszcze zebranie trzeciego przedmiotu. No i chyba zadanie się już wtedy skończy poboczne.
Przez tę ścianę przechodzi światło. Pewnie kolejne odcięte przejście.
Więc skupimy się na fabułce. Idziemy dalej. Dym, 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 dym. A, to droga powrotna. Tutaj chyba nic nie ma, oprócz oczywiście pułapki pod nami. Dobra. Tu chyba też nic nie będzie. Tu mam zejście w dół. Okej, wróciliśmy do punktu wejścia. Dobra, to pozostaje nam nic innego, jak po prostu wyjść stąd już. Dobra. A to nie jest miejsce, gdzie trzeba wykonać skok. Czekajcie, teraz musimy się do niego wrócić w sumie. Czekajcie, ja tego nie mogę już odblokować w sumie. Tam był chyba nóż potrzebny, czy strzelba. Ten skok wykonać. Może ja wcześniej na to uwagi nie zwróciłem. Chodźmy zobaczyć. Tu jakaś droga powrotna jest? Nie.
Tu jest drabinka. To tam wyżej było. Tak, tutaj. No już, no to subcio. Wykonamy sobie skok. Bingo. A prawie żeśmy wylecieli w skały, ale to nie szkodzi. Jeden skok jeszcze trzeba wykonać i wyzwanie będzie z bani, z główeczki. Subcio. A to się trochę nabiegamy.
Chambelil, Chambelil.
Spokojnie, spokojnie, jak na wojnie.
O, Lara, Quenti niedawno wrócił. Wyczerpany, ale żywy. Dobrze, że i tobie nic nie jest.
Ten zbiornik to spore wyzwanie. Dobrze, że Quenti wrócił.
Ach, ale niestety bez amuletu wybawcy.
Mówisz o tym amulecie wybawcy?
Co? Laro, znalazłaś go. Nie do wiary.
Tutaj.
Bardzo ci dziękuję. Gdy Zan wróci z łukiem czempionów, uczcimy wszystkich zbieraczy, łącznie z tobą, jeśli dołączysz.
Będę tam.
No okej, czyli misja ukończona. Nie będziemy musieli tutaj za kolejnym przedmiotem. Tamten poszukiwacz go przyniesie, bądź myśliwy. Okej, to nie pozostaje nam nic innego, jak ruszyć tutaj fabułkę do przodu. No tu jest artefakt, ale tu są strażnicy, więc tutaj nie wyjdziemy. A my musimy iść tutaj. No dobra. To ruszamy z fabułką. A to czekajcie, co ja robię? W ogóle musimy iść tutaj. Tutaj, gdzie hodują ryż albo coś innego.
<clears throat> No ale wątpię, że to był ryż, bo to w końcu nie są Chiny, więc na pewno to nie jest chyba ryż, chociaż może.
Jonah, chyba zbliżam się do wejścia do kopalni.
Uczu twierdzi, że to u podnóża góry. Wysłał przodem rebelianta, żeby otworzył bramę.
Dzięki.
Okej. Okay. Tutaj żeśmy chyba wszystko zabrali, co? Tak, także śmiało możemy wbijać.
No to jestem.
Okej, czyli trzeba zejść na dół. Ciekawe, kiedy będziemy w końcu walczyć z wrogami.
Muszę być ostrożna.
Może tutaj, w tej lokacji. Co tu mamy? Wszystko maksymalne. A, nasze rzeczy. Czyli tutaj chyba będziemy już walczyć, co? No ale tu widzę, że amunicji to nie mamy zbyt wiele. A weźmy się łukiem. <clears throat> Łukiem się pobawimy należy. Zaraz kolejny punkcik umiejętności, którego nie wykorzystamy. Okej. Okay. Ale już się kuca, więc tutaj na pewno gdzieś są wrogowie.
Kawujik ujelani, tulakal tuusha, telumo, teiko, taktejao kawujik, bei, kanukimi nyuki, mushanta yusaka yoko kaba,
No, tak jak mówiliśmy o tym, o wrogach, tak i są.
Jestem.
Unuratu właśnie wyszła z Hakanem. Będzie gotowa, kiedy otworzysz bramę.
Okej. Mamy obozik. No wpisu nie ma, 10 punktów mamy. Nie mam tu za bardzo na co to w sumie te punkty przeznaczyć, bo zwiększa szansę, no ale szansa jest wciąż, tak? Kupcy mają obecnie większe magazynki torby. Okej, ale co normalnie to ich nie posiadają? 3 punkty. Szkoda trochę. No, że trucizny to my nie używamy. Serce jest ciężko trafić. No tam lepsze ceny.
Tu te oko orła, którego też nie korzystamy. No bo ten naciąg weźmiemy w sumie. Na co może się to my nie bandurzyjemy. Tej mieszanki wytrzymałościowej też nie używamy. Dobra, weźmy ten naciąg. Dłuższe dychanie pod wodą. Klejenie tych ciuszków. No, tego też wężowe łuski. Tego też w sumie nie korzystamy. Ogólnie w tej trzeciej części, kurczę, te umiejętności i te drzewko jest trochę takie set, no słabe moim zdaniem. Z tego też nie korzystamy. Orli Szpon 2, no nie wiem, zobaczyłem, to 3 punkty aż wymaga, także trochę szkoda. No, naciąg jest różnica w naciągu. Pytanie, czy coś tu jest pokrywane w ogóle. Musimy iść tutaj. Tutaj nie wyjdziemy, ale tu coś jest. Złotko, pięknie. Czekajcie, ile w ogóle tego mamy. Jeszcze mamy dużo miejsca na to. No, to chyba nic nie ma więcej. Tu muszę iść. Tutaj nie doskoczymy. Pytanie, bo oni te maski mają. Właśnie nie pamiętam, czy... Ohoho.
Wama takanikakale, yanu yantala suktal yetel ukilel kiko. Walkil.
No właśnie. Właśnie o to chciałem powiedzieć, że te maski, kurczę, tych dziadów chronią przed strzałem w głowę. Ale tutaj chyba pamiętam, że był motyw strzał przebijających, albo chyba te łuki większe są w stanie przebić te maski.
Jestem na tropie.
Także w sumie lepiej strzelać chyba w ciało w sensie, ale głowa daje więcej expa.
Ostrożnie.
Xipalchuko sook wautan.
Tak belama.
Chyba że po cichu ich będziemy eliminować.
Maukantuyan tushkutaki kuba lekushulmakobo.
Oxajola le nonoj. Vale mishbalu belal. Yankoxik tu yole kukulkan levejo.
Minja, minma.
W sumie nie muszę tego robić. A? Celowałem w głowę? W sumie to nie wiem, bo nie było komunikatu. Tego nic tu nie ma. Weźmy sobie tę puchę. Dym jest spoko, bo można ich wtedy wręcz rozwalić. No, ona opuściła ją, więc... Dobra. Mniejsza o to.
O, to chyba tutaj. Muszę otworzyć tę bramę.
Ja może postaram się po cichu ich zabijać w sumie. O nie, oni w sumie tych masek nie mają.
Min kundulin laksilon, yanekat peksik mashpetek. Kabetin kat peksik bashku yuchul.
A botkiem się posmarujmy.
Timeseshtulakal bashkupek. In maska beukal kenukashtek. Kekmulpek sikbae, minantushutak kubak. Hachempe lujoke sikupole. Yanuluke salti.
A, jednak mnie wykrył.
Helkutal hela, Hachkalatbil. Kubabach beyo.
A ty dziadu. O, ty z bliska mi tu atakujesz, kolego. Aha, ci co walczą wręcz mają te maski.
Teraz muszę otworzyć tamtą bramę.
Okej. Najpierw to pozbieramy surowce.
Mechanizm do bramy powinien być na szczycie tego muru.
No bo tu mamy coś tam, weźmy to. Ale całkiem sprawnie to poszło. Te beczki chyba wybuchają, co? Szmatka, to dymną bombę zrobić znowu. To wybucha. Pytanie, czy będzie coś tu do podniesienia. <clears throat> Ale chyba nie, bo to jest taki typowy teren walki.
Grzybki? Tak, grzybeczki. Kurczę, przeskocz na lewo. Tu jest ta brama, nie? Którą trzeba otworzyć. A, dokładnie to wybucha. Okej, czy to chyba nic więcej nie będzie w sumie. Tędy sobie mogę przejść. Dobra, gdzie jest ten mechanizm, który tą bramę otwiera naszą? Chyba to, czy nie? Nie, to jest układ do ćwiczeń. Gdzie jest ten mechanizm? Bo ja kurczę nie widzę, ślepy chyba jestem. No ja wiem, że tam już trzeba iść, tam trzeba. Blablabla, masło maślane. Co jest grane? Gdzie jest ten mechanizm? Tabelka się świeci, ale przecież to nie jest do otwierania chyba drzwi, co? Wrót. Szczerze powiedziawszy, to nie wiem, o co chodzi w ogóle. Jak to się nie otwiera? Czemu tu nie ma jakiejś wskazówki? Drapać się? A, tu jest. Fajna wskazówka. Jakby w sumie po co to otwierać, jak można przejść górą, nie? No ale okej.
I oni sobie tam machają dołem, a my sobie pójdziemy inną drogą. I tu by trzeba chyba tego węża wsadzić chyba. Dokładnie. A, uratowali go już. Okej.
Juntuni Shokol! Kalanpil!
Oj, oberwała.
Mamo! Uczu! Zabierz go stąd!
Okej. Misja pomocy. No to lipa trochę.
Johna.
Co ze Slim?
Dobrze. Wydostali go, ale Unuratu została złapana.
O nie. Jesteś cała?
Tak. Idę szukać skrzyni. Nie wiem, ile to potrwa.
Rób co musisz.
Dzięki.
No, jakby co miał powiedzieć innego, nie? No ale okej. A, kolejny ładny widoczek.
Oko węża. To tutaj.
Kolejny punkt, którego na razie nie wydamy w sumie. No, ale zajebiście to wygląda. No, całkiem, całkiem. Okej, i pytanie, czy tutaj coś będzie do zbierania. Nie wiadomo. Okej, chodźmy. Być biegu, biegu. Co, na dół chyba, co? No, bo to lepiej nie skakać, bo to jest pewnie silny prąd.
Okej. Fajna muzyczka. No, na dół na pewno nie.
To chyba jedyny sposób, okej?
Czy faktycznie na dół trzeba iść? A w ogóle linie starczy w ogóle, żeby... No właśnie. Kurczę, ja mam się serio puścić? Ja się boję, że to jest zły pomysł. Ale o dziwo faktycznie. Tak trzeba było zrobić. No dobra. Cześć, to skrzyneczka. Proszę, żeby tu nie było żadnych piranii, bo ja nie lubię piranii. Węgorze mogą być, bo jeszcze można je zabić, a z piraniami niekoniecznie to wyjdzie. Jezu, się wydarło się jak Tarzan. Dobra.
Tam na dole to chyba jakaś świątynia.
Ogólnie to dostałem manfaka teraz, bo o co chodzi? Jakby skoczyliśmy w dół, wypłynęliśmy na powierzchnię i znowu jeszcze jest coś głębiej, to... Okej, nieźle. Nie mam pytań więcej. O, kolejny obozik, proszę.
Mam nadzieję, że Unuratu nic nie jest. Co Dominguez chce z nią zrobić? Mam nadzieję, że oszczędzi jej życie, póki potrzebuje skrzyni. Mam nadzieję, że nic jej nie jest.
Okej, fajny wpis. To już koniec? Dobra, moi drodzy, to w sumie to byłoby na tyle w tym odcinku. W następnym oczywiście ruszymy po tą skrzynkę. Oczywiście pchając fabułkę do przodu. Także ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Na razie i cześć.